Babeczki czekoladowe z powidłami. Niezwykle czekoladowe babeczki przełamane powidłami śliwkowymi, które dają delikatnie kwaskowaty smak. Najpierw musimy roztopić masło. Podgrzewamy delikatnie masło w rondelku, aż się rozpuści. Następnie siekamy gorzką czekoladę. Wykorzystaliśmy czekoladę o zawartości kakao aż sto procent. Przesypujemy czekoladę do roztopionego masła, wsypujemy również kakao i całość dokładnie mieszamy, aż czekolada się rozpuści i powstanie jednolita masa. Rozbijamy dwa jajka w miseczce, w której będziemy te jajka ucierać mikserem razem z cukrem. My wykorzystaliśmy cukier brązowy. Miksujemy, ucieramy do momentu, aż cukier się połączy, rozpuści i uzyskamy jednolitą masę. Następnie wlewamy roztopioną wcześniej czekoladę z masłem i z cukrem. Wlewamy ją sukcesywnie i nadal miksujemy. Dodajemy również niewielkimi porcjami powidła śliwkowe. Miksujemy, mieszamy i na zmianę raz powidła śliwkowe, raz jogurt. I cały czas miksujemy. Przesiewamy mąkę pszenną, dosypujemy proszek do pieczenia, sodę oczyszczoną i przyprawy. Tam jest cynamon, kardamon, gałka muszkatołowa. Przesiane składniki dokładnie mieszamy z naszą masą czekoladową, tym razem już ręcznie. Do formy pieczeniowej wkładamy papilotki, papierowe muffinki i rozdzielamy proporcjonalnie pomiędzy te foremki przygotowaną przed chwilą masę. Możemy już w tym czasie rozgrzać piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni i wkładamy przygotowane babeczki na około dwadzieścia pięć minut.
Po dwudziestu pięciu minutach babeczki pięknie urosły. Możesz zauważyć to na początku filmu, jak pięknie rosły. Tak wygląda efekt końcowy. Babeczka jest bardzo apetyczna, bardzo czekoladowa, dość prosta do wykonania. Tak wygląda właśnie po wyjęciu z piekarnika. Życzymy smacznego, zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Zasubskrybuj nasz kanał na youtube kropka com łamane przez smaczne przepisy. Zobacz też inne smaczne przepisy. Pozdrawiamy.